Jesteśmy na gorąco tuż po gali F E N dwadzieścia dziewięć, po walce wieczoru z nami jest Adam Kowalski. Niezadowolony, bo nie tak to miało się zakończyć.
No nie tak, nie tak sobie to wyobrażałem. Uważam, że wygrywałem wszystkie rundy. No i co, no taki faul, faule się zdarzają. Ja nie będę ryzykował swojego wzroku tutaj przez takie wsadzenie palca w oko, bo nieraz się kończyło tragicznie takie wsadzenie palca w oko. No i tak się to musiało skończyć. Nic co ja mogę powiedzieć. Jestem tutaj dla was, żeby dawać takie dobre walki i mam nadzieję, że jeszcze nieraz dam taką świetną walkę.
A powiedz, jak w ogóle ten wzrok, jak ty się czujesz? Dobrze widzisz, czy, czy
Powiem ci, że teraz już troszeczkę lepiej, ale w, w tym momencie jak wsadził mi palca w oko, to miałem mgłę całą na oku i mało widziałem.
nie byłeś w stanie kontynuować walki?
Nie, niestety nie byłem w stanie kontynuować. Tak jak powiedziałem, nie będę ryzykował swojego wzroku.
Pierwsza runda bardzo mocna. Wydaje mi się, że w pierwszej rundzie mogłeś zakończyć ten pojedynek, bo, bo twój rywal tańczył po prostu.
No tak, tak. Tutaj uważam, że wszystkie rundy wygrałem, ale w pierwszej byłem najbliższy, najbliższy skończenia tej walki przed czasem.
Czego zabrakło, żeby skończyć tego przed czasem?
No tutaj <clears throat> wydaje mi się, że Marcin jest bardzo twardym zawodnikiem. Nie przegrał nigdy przez nokaut i tutaj po prostu on jest bardzo twardy i ciężko go było skończyć.
Czy dobrze słyszałem, że Paweł Jóźwiak zapowiedział wasz trzeci pojedynek?
Tak jest, tak, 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 tak jak Paweł powiedział, będziemy walczyć prawdopodobnie trzeci raz.
To na koniec jeszcze powiedz, jak ci się podała, podobała atmosfera, bo kibice, amfiteatr cały za tobą.
No wspaniała atmosfera, sami widzieliście, że mamy tutaj wspaniałych kibiców i oby jak najwięcej takich fanów w Ostródzie czy w Olsztynie.
Super, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Za nami pełna emocji gala F E N dwadzieścia dziewięć w Ostródzie. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie być yy, najbliżej tego, co jest najważniejsze w polskich sportach walki, w boksie, w M M A, musicie koniecznie subskrybować i dawać łapki w górę kanałowi Koloseum. Zapraszam.